Witam serdecznie. Dzisiaj poczytamy sobie kolejny tekst, który ukazał się na listach do nieba. Jedyny ratunek, kiedy dopada mnie tęsknota. Świat rozpada mi się w rękach. Kiedy dopada mnie tęsknota, staję się widzem obserwującym wydarzenia z zamarzniętej szyby. W takich momentach ucieczka od samej siebie wydaje się jedynym ratunkiem. Czytał Łukasz Cieślak.